No chodź tu, bosiku. Wow! Pierdolam. Boże, jak to jest movement spierdolony, ja pierdolę. No i chuj. Giń. Oho! Nie wiedziałem. Ale to jest movement zjebany, ja pierdolę.
Zajebista gra.
A, nie spierdalaj, cwaniaku. Cię zabiję. Patrz. Chuj, nie zabiję cię. Przyjebał w ścianę, no kurwa. Serio? Nie zesraj.
Zajebista gra.
What the fuck? Krwotoki? Umarłem. <laughs> Twoje ulubione.
Zajebista gra.
Nie no, ja tu kiedyś byłem. Nara, szmaciuro. Co ty spadłeś? Zabiłeś się? Czemu ja mam na hita? To jest łatwe. Aha, czyli robić cyk i spacja. Dobra. No i chuj, nie pykło. <laughs> No i what the fuck, przecież to był idealny skok. O Boże, nie skliknąłem spacji. No nie babata, wiesz, to są idealne skoki, nie da się dalej zrobić kroku. No i co? Nie da się skoczyć tam. Jakiś footskate up. No nie ma, to jest idealny skok według mnie. No, what the fuck, nie da się.
Zajebista gra.
No, dajesz, motherfucker. Czy drugi motherfucker? O kurwa. Dźgnął mnie. Ale kombo dostałem na ryj, co?
Zajebista gra.
No ja chciałem go tak na spokojnie, tak podotykać kilka razy. A, nie trafiłeś. Ło, to się uleczył. To jest nielegalne.
Zajebista gra.
Słaby punkt zad. Aha, wiem, o co chodzi. XD. Brawo! Przeskocz go! Jeszcze... Co ty robisz?
Zajebista gra.
Zajebista gra. Ja pierdolę, no! Zajebista gra. Skacz, czego małysz. Ja nie będę pierdolał, bo już tak kurwa umieram. Przeżyję to? A przeżyłem, bo źle mam HP. Ile mam HP? Ten ogon się go tam bije, co nie? Wolo, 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 wolo. To kaban, nie. Tak, to jest kaban, ale go można zabić na hita w ten ogonek wystający? A, kaban is dead, kaban is dead, hell yeah. Easy peasy. Uuu, kaban helmet. Kabaniura helmet. O kurwa, pizdato. Aha. No! Czy to jest przeciwnik, czy to jest bardziej ktoś przyjazny? Bo nie wiem, czy mam tam do niego iść. A, to jest enemy, dobra. A będę sobie walczył do końca mojego życia. Wow! Się nie zesraj, kurwa. <laughs> Zajebista gra. Na 100% Dark Souls są trudniejsze, to jest bez dwóch zdań. Dobra, lecę na pałę. Kurwa. Zajebista gra. Jak się otruć? Fajnie, kurwa. Zajebiście nie mogę przeskoczyć przez przeciwnika. Zajebista gra. Kurwa, zaś to samo. Znowu mnie kurwa zatruło, kurewstwo pierdolone. Zajebista gra. Spadnij. Upadnij na kolana.
Kurwa, ale obróćcie tą kamerę normalnie. Kurwa! I co mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Zajebista gra. Skubana małpa. No, co to jest za małpa skacząca? No i co? Znowu to samo, kurwa, zaraz włożę tą grę. Zajebista gra. Kurwa mać. Zajebista gra. Przecież kurczę pierwszy, kurwa! Zajebista gra. Dobra, teraz zabijam te skurczybyki. Ale co ty robisz? Przecież go zabiłem pierwszy! Pierwszy go zaatakowałem! Zajebista gra. A jak coś, to ja farmię, co nie? Ja tam nie chcę iść do przodu. Ja se farmię. Farmię se expy. Idę se farmię na szkielet expy. A masz! Jeszcze jeden. Dobra, chyba że go po prostu ominę i będę mieć po problemie. Yes! Achievement get! Bu. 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 Wow! Co on zrobił? Co to była ta kontra? To kontra Mikiri, kurwa, na mnie? <laughs> Nie, co za timing! O kurwa. <laughs> Nie! Zajebista gra. <laughs> Jest.
Po prostu się popłakałem normalnie. Nie wierzę po prostu, co się dzieje. Nie wierzę, co się odpierdala w tej grze. Mam zbroję, lecimy z kurwami. No chodź tu! Wow, matka się nie nauczyła podchodzić do znajomych, do nieznajomych. O, dojdź ode mnie. Kurwa, te szczury to są najgorsze enemy w tej grze. No chodź tu! Jest! Halo, nie strzelaj we mnie, jestem friendly, kolego. O nie, to jakiś kurwa. A, strzela piorunami. Ale się ciebie nie boję. O chuj, kurwa ma! <laughs> Nie, tu nie ma boss, miałem na dwa hity. No i czemu? Bo zrobiłem unik! Zrobiłem unik na spacji! <clears throat> Zajebista gra. Pa, pa, od tyłu go biorę, pa. Ile on dużo biorę. Bo nie zesraj się, opie. Pa, mam go. Gdybym może coś brał, to było fajnie. A jak ci powiem, kolego, że idę stąd se, nara? Idę tam, gdzie mnie nogi prowadzą. Ogród Dark Root. O, skróty znam swoje tutaj. A ja po ziole. Wow! Zajebiście. Są jakieś. O, co to jest? To chyba tu daje coś fajnego. Nie, nie znikaj. Jestem friendly. Co mi dasz? Migoczący tytanit. Tytanit. Wow. <laughs> Wyłącz ten komputer. Dobra, thank you for watching, guys. Follow my Twitch. Subscribe my YouTube channel and Instagram. Links to my YouTube and Instagram are down below.